Dzień dobry kochanemu Państwu. Dzisiaj króciusieńka pieśń. Kiedyś wykonywał tę pieśń zespół Desu, damskie trio Desu. Bardzo dobra nazwa, akurat to jest część damskiej bielizny przykrywającej dupę. No ale dzisiaj piosenka jest właśnie trochę, <laughs> trochę taka o facecie, który ma w miejscu tyłka głowę. Proszę Państwa, Andrea Bocelli wystąpił w telewizji Świętego Jacka, a liści występ mistrza przyćmił zapowiadający dupowłaz pan Tomasz K. Dzięki temu nabrałem absolutnej wiedzy na temat wydarzeń nadprzyrodzonych, albowiem
Dziś wiem, Kurski cudem jest. Chcesz mieć, to masz wielki gest. Jak cieć w dupę szefa wlazł, to masz, zarobi więcej.
Szanowni Państwo, nasza rozrywkowa grupa zaprasza wszystkich patronów, którzy już są, a jeszcze nie zgłosili się do grupy. Bardzo Państwa zapraszam, ona naprawdę jest niezwykle zabawowa. Dziewczyny i chłopaki robią co mogą i co nie mogą też, czego nie mogą. Zapraszam serdecznie do współpracy, będzie mi bardzo miło, jak zwykle. Pa, do jutra.